Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, 2 października. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to As Buław. To taka czysta i niczym nieograniczona energia do działania. To jest kreacja w najczystszej postaci, więc dziś będziemy przede wszystkim chcieć coś tworzyć, coś realizować. Będziemy wykorzystywać inspiracje, które w ciągu dnia zdobędziemy. To jest taki ognisty początek działań. To jest ta iskra, która będzie dzisiaj nas motywowała do działania albo inspirowała do działania. Wykorzystajmy tą witalność, tą pomysłowość, tą chęć do tworzenia czegoś i rozglądajmy się dookoła, ponieważ inspiracje dosłownie są wszędzie. Dziś będziemy chcieli coś tworzyć, będziemy chcieli działać. Jeżeli mamy jakieś sprawy, których nie lubimy na przykład, albo które sprawiają nam trudności, to dziś będzie fajny czas na to, żeby je właśnie doprowadzić do końca. Nie bójmy się dzisiaj również braku energii, dlatego że dziś ta energia będzie w swoim zenicie i wszelkie działania będą, cała robota będzie nam się paliła w rękach i to jest właśnie fajne. Posługujemy się oczywiście nie tylko tą energią ognia, czyli działania, ale również intuicją, inspiracją. To jest fajny moment na to, żeby wykorzystać te wszystkie możliwości. Jeżeli będziemy mieli odnieść się do takiego bardzo materialnego nawiązania, to dziś możemy spodziewać się na przykład jakiegoś dodatkowego zastrzyku pieniędzy. Czy to będzie jakiś bardziej formalny sposób typu, nie wiem, spadek albo coś takiego, ale też nasze działania przyniosą po prostu dodatkowe pieniądze. Jeżeli mamy ochotę rzeczywiście zadziałać w tym kierunku, to serdecznie do tego zachęcam. Mam nadzieję, że wykorzystamy tą energię ognia, energię Asa Buław, żeby działać, żeby tworzyć, żeby posługiwać się wszystkimi możliwościami, jakie dziś pojawią się przed nami. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.